W polskim systemie prawnym posiadanie narkotyków stanowi co do zasady przestępstwo zagrożone karą do trzech lat pozbawienia wolności. Ustawodawca przewidział jednak wyjątek. Posiadanie nieznacznej ilości narkotyków może zostać zakwalifikowane jako wykroczenie, co znacząco łagodzi odpowiedzialność karną. Problemem pozostaje jednak brak ustawowej definicji tego pojęcia. Pojęcie nieznacznej ilości ma charakter ocenny i pozostawia organom ścigania oraz sądom znaczną swobodę interpretacyjną. W praktyce sądowej wykształciły się pewne kryteria pomocnicze, do których należą rodzaj substancji, cel jej posiadania oraz kontekst faktyczny sprawy. Przykładowo, w przypadku marihuany często za nieznaczną ilość uznaje się do jednego grama, natomiast przy kokainie lub heroinie już pół grama może budzić podejrzenia co do zamiaru jej dystrybucji. Sądy w swoich orzeczeniach odwołują się nie tylko do masy substancji, ale i do okoliczności zatrzymania, zachowania sprawcy, jego historii karalności czy ujawnionych środków pomocniczych, na przykład wag, woreczków, gotówki. Nawet jeśli ilość mieści się w granicach nieznacznej, kontekst może przemawiać za kwalifikacją czynu jako przestępstwa. Brak precyzyjnych norm prowadzi do rozbieżności w orzecznictwie i utrudnia przewidywalność prawa. Jednocześnie pozwala na indywidualizację odpowiedzialności karnej. Sądy mogą wziąć pod uwagę motywację sprawcy oraz potencjalne uzależnienie, co sprzyja orzekaniu środków wychowawczych, a nie wyłącznie represyjnych. Z jednej strony nieostrość pojęcia nieznacznej ilości komplikuje praktykę orzeczniczą i rodzi ryzyko nierównego traktowania obywateli. Z drugiej daje sądom przestrzeń do wyważonego podejścia, co w kontekście problematyki narkomanii może mieć pozytywne skutki resocjalizacyjne. Nie czekaj, aż interpretacja prawa zdecyduje o Twojej przyszłości. Działaj, zanim sprawa trafi do sądu.